W tym roku na posiedzeniu 16 października kapituła postanowiła przyznać za rok 2015 5 czarnych diamentów oraz 4 nagrody specjalne Czarnego Diamentu.
W gronie laureatów tegorocznego Czarnego Diamentu pani dyrektor Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Rybniku Grażyna Szweda. Pani dyrektor, otrzymała pani tą nagrodę między innymi za bardzo dobre relacje z rybnickim biznesem. Proszę powiedzieć, jak taka instytucja jak ZUS buduje dobre relacje z lokalnymi przedsiębiorcami?
Przede wszystkim staramy się przybliżyć przedsiębiorcom te możliwości, które posiadamy w zakresie pomocy. To znaczy generalnie ulgi, umorzenia, rozkładanie na raty, odroczenia. To są sytuacje, które dotykają przedsiębiorców różnych i w różnej sytuacji i wtedy trzeba pomóc po prostu. Ale przedsiębiorcy nie zawsze też wiedzą, o jaką pomoc mogą się zwrócić. Stąd organizujemy bardzo często szkolenia informujące, co możemy zrobić, w czym możemy pomóc, w jaki sposób, jakie trzeba spełnić warunki. Jest to o tyle istotne, że w chwili obecnej, od 1 grudnia, po zmianie przepisów, te możliwości udzielania pomocy przedsiębiorcom są jeszcze większe, ponieważ do tej pory mogliśmy tylko częściowo pomagać poprzez częściowe udzielanie ulg na składki. Natomiast od 1 grudnia już wszystkie zaległości możemy rozkładać na raty i to jest bardzo dobra wiadomość dla przedsiębiorców i zachęcam przedsiębiorców do tego, że jeżeli mają jakieś problemy, jakieś kłopoty, zapraszamy, udzielimy informacji, pomożemy.
Antoni Mainczyk, prezes firmy Transgór, jeden z laureatów tegorocznej edycji Czarnych Diamentów. Panie prezesie, Transgór to jedna z firm o wieloletniej tradycji, która odnalazła się we współczesnych realiach społeczno-gospodarczych.
No trzeba powiedzieć tak, 60 lat firma już funkcjonuje, w tym roku właśnie obchodzimy taki jubileusz. Wszystkie przemiany po drodze, które się w tym okresie odbywały, jest to zasługa wizji kierownictwa i wielkie zrozumienie i zapał, chęć do funkcjonowania, do utrzymania firmy przez załogę. Załogę mamy bardzo oddaną, bardzo cierpliwą, która wkłada wszystko, żeby na tym rynku funkcjonować. I dlatego te wszystkie problemy dnia codziennego znosimy normalnie. Dostosowujemy się do aktualnych wymagań rynkowych, do tego, czego nasi klienci oczekują. No i w ten to sposób jesteśmy.
Inżbud Tomasz Trepka, Rybnik.
Wśród laureatów tegorocznych Czarnych Diamentów pan Tomasz Trepka, prezes, właściciel firmy Inżbud. Panie prezesie, wiele dzisiaj mówiło się o wyzwaniach stojących przed Śląskiem, o wyzwaniach gospodarczych. Jak te wyzwania pan definiuje jako lider lokalnej przedsiębiorczości?
Można powiedzieć, że Śląsk jest takim motorem dla Polski i przedsiębiorstwa, które tutaj funkcjonują, są tymi trybami, które będą napędzać gospodarkę. To jest wielkie wyróżnienie dla nas, dla mojego przedsiębiorstwa, z czego bardzo się cieszę i dziękuję bardzo kapitule.
Jest to nie pierwsza nagroda w tym roku, natomiast ona jest bardzo szczególna, ponieważ jest ofiarowana czy nadana nam na ziemi śląskiej przez Ślązaków. Dziękuję Państwu za wszystko jeszcze raz.